Dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam Was na czwarty odcinek premier perfumowych roku 2024. Dzisiejszy odcinek premier będzie się nieco różnił od poprzednich odcinków, dlatego że postanowiłam wypróbować nowy format prezentacji tych premier, a mianowicie te premiery będą stanowiły główną rolę na tych odcinkach. A ponieważ Wy jesteście głównymi odbiorcami tych odcinków, poproszę Was o opinię, w której formie Wam się lepiej ogląda. Czy w tej nowej, gdzie te premiery zdecydowanie królują, czy jednak wolicie starszą wersję, tak jak to było do tej pory, czyli pół na pół, trochę premier na wizji i troszkę mnie. A więc jeżeli macie ochotę poznać nowy format i nowości, jakie przygotowałam do dzisiejszego odcinka, zapraszam do oglądania dalej. Pierwsza premiera, która będzie otwierała dzisiejszy odcinek, to niszowa marka perfum Juliette Has a Gun i nowość od tej marki o nazwie po prostu Juliette. Założyciel marki oraz kompozytor zapachu Roman Ritchie w zapachu Juliette przedstawia kobiety jako symbol nieokiełznanej kobiecości, potężnej, wolnej, namiętnej. Ilustruje kobietę, która chce być jedyną osobą w centrum uwagi i to ona prowadzi taniec. W nutach górnych w kompozycji Juliette znajdziemy różowy pieprz, czereśnie, w środkowych jaśmin oraz w bazowych fasolkę tonkę i drewno kaszmirowe. Nowość od marki Juliette Has a Gun opisywana jest jako bardzo zmysłowa i długotrwała kompozycja z elegancką i romantyczną fabułą, zalotną stroną i nutką buntu. Marka Michael Kors w tym roku po prawie trzyletniej przerwie wprowadza na rynek nowy duet. Ostatnie kompozycje perfumowe spod szyldu Michaela Korsa ukazały się w roku 2021. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie, no ale takich danych się doszukałam. Wprowadza na rynek perfumy Pour Femme dla kobiet, które mają symbolizować odważną i nowoczesną kobietę, a w skład tej kompozycji wchodzi nuty głowy, czarna porzeczka, różowy pieprz oraz mandarynka, w nutach serca jaśmin, kwiat róży oraz nuty bazowe, wanilia, paczula oraz piżmo. Męska odsłona nosi nazwę Pour Homme, a w skład tej kompozycji w nutach głowy wchodzą bergamotka, różowy pieprz oraz lawenda, w nutach serca akord fal morskich, szałwia oraz geranium i nuty bazowe szara ambra, wetyweria oraz paczula.
Nowe zapachy są zapowiadane, opisywane jako hołd dla siły, zmysłowości, wyrafinowania, ucieleśniają ducha współczesnej kobiety i mężczyzny. Kolejna premiera pochodzi od marki Dolce & Gabbana, która w ramach kolekcji Dolce wydaje nowy flanker o nazwie Blue Jasmine. W nutach głowy znajduje się sycylijska figa, w sercu jaśmin wielkolistny oraz w bazie drzewo cedrowe. Marka opisuje tą nowość jako perfumy kosmopolityczne i orzeźwiające, które pozostają jednocześnie miękkie oraz otulające. Wersja podstawowa o nazwie Dolce narodziła się w roku 2014, a więc linia Dolce tym nowym wydaniem Blue Jasmine celebruje dziesięciolecie istnienia na rynku. Całkiem niedawno prezentowałam Wam tegoroczną premierę od marki Zadig & Voltaire z linii This Is Her Flanker o nazwie This Is Really Her, a marka wydaje kolejną wersję z tej linii o nazwie Unchained. Marka zapowiada ten zapach jako historię kobiety Zadig, która swobodnie odkrywa swoje prawdziwe ja, jest wyzwoloną w utopii paryskiego schronienia. Te kobiece perfumy zrywają łańcuchy i wyruszają w podróż ku samowyzwoleniu. Jest to nowość limitowana, piżmowo-kwiatowa, która w nutach głowy posiada różowy pieprz, akord wiśni, mandarynka. W sercu jest neroli, fiołek, kasztan oraz nuty bazowe, drzewo sandałowe, benzoes i piżmo. Następna premiera należy do marki Elie Saab. Kompozycja Rose Petal to kolejny flanker z linii Girl of Now. Skład zapowiada się dość interesująco. W nutach głowy są brzoskwinia, pieprz syczuański i mandarynka. W nutach serca jest róża oraz magnolia oraz nuty bazowe, blond drewna oraz białe piżmo. Nowość jest zapowiedziana przez markę jako kwiatowy sen, który rozkwita w olśniewającym i świeżym, owocowo-kwiatowym zapachu, w którym w sercu oprócz magnolii są trzy zmysłowe róże. Wiem, że większość czeka na premierę nowej szpileczki od marki Carolina Herrera, ale póki co marka wydała edycję limitowaną zapachu o nazwie Birds of Paradise i zapowiada tą kompozycję jako świeżą i słoneczną, która ma nas przenieść na odległe plaże, nie tylko poprzez wygląd flakonu, ale również przez mieszankę neroli, kokosa i kremowej wanilii. Całość ma nam przywołać na myśl egzotyczny raj. W nutach głowy znajduje się neroli, czarna porzeczka, w sercu czysty kokos, róża, a w bazie wanilia i drzewo sandałowe. Jest również męska odsłona tego zapachu, który w swoim składzie w nutach głowy posiada egipski niebieski rumianek, liście fiołka, W sercu znajduje się tonka, drzewo kaszmirowe, drzewo sandałowe oraz nuty bazy to akord drzewny. Marka Giorgio Armani w tym roku wydaje edycję Intense znanego już zapachu Acqua di Gioia. Nowa i intensywna odsłona zapowiedziana jest przez markę jako czarujące zaproszenie do zanurzenia się w bezgranicznym słońcu Morza Śródziemnego i turkusowych morzach, a sam zapach ucieleśnia charakterystyczną esencję tego ekscytującego regionu. W składzie wersji Intense w nutach głowy znajdziemy cytrusy oraz czerwone owoce, w sercu różę damasceńską, jaśmin oraz nuty bazy, nuty drzewne i piżmo. To wszystkie nowości perfumowe, jakie przygotowałam do dzisiejszego odcinka. Dajcie mi znać w komentarzach, czy któraś z prezentowanych premier Was zainteresowała, a być może macie już jakiegoś swojego faworyta do poznania. Ja przyznam, że wyjątkowo w tym odcinku żaden zapach nie wzbudził we mnie takiego dużego zainteresowania, aby był faworytem do zdobycia, bo zazwyczaj zawsze jakiś ten mój faworyt jest w danym odcinku, a w tym jakoś nie odezwała się we mnie wewnętrzna intuicja, ani nie pikło mi serducho bardziej na jakąś kompozycję, także nie mam żadnego faworyta do zdobycia, chociaż mam słabość do marki Zadig & Voltaire. Ale jeżeli już bym miała się zdecydować na zakup w ciemno, to by była ta poprzednia nowość z roku 2024, This is Really Her, dlatego że bardzo zainteresowało mnie w tej kompozycji właśnie osłodzenie jej miodem, co jest taką nowością, jeżeli chodzi o markę Zadig & Voltaire. A jeśli chodzi o wszystkie nowości, jakie do tej pory prezentowałam na odcinkach premier perfumowych, to mam jeszcze trzech faworytów do zdobycia. Jest to marka Kenzo Ikebana Mimoza. Bardzo lubię mimozę w perfumach i to wydanie Ikebany bardzo mnie ciekawi. Również Scandal Absolu. Może dlatego, że bardzo przypadła mi do gustu. Jeszcze nie mogę jej nazwać ulubieńcem, bo tak naprawdę nie jest w pełni przetestowana kompozycja Paradise Garden, ale i zeszłoroczna kompozycja Divine od Jean-Paul Gaultier również stała się, już mogę powiedzieć, moim ulubieńcem. Także coś mam takie przeczucie i wewnętrzną intuicję, że ten Skandal również przypadnie mi do gustu. Zobaczymy, może się pojawi u nas w drogeriach, także może będę miała okazję przetestować, a jeżeli nie, to być może poczynię zakup w ciemno. I ostatnia kompozycja, którą niestety do tej pory nie mogę zdobyć, to jest kompozycja Teriaq od marki Lattafa. Autorem tego zapachu jest Quentin Bisch. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym.